Cześć, z tej strony Dodo. Witam Was w moim kolejnym poradniku. Dzisiaj będzie on poświęcony mob grinderowi, który tutaj widzicie. Stworzyłem go z myślą o zombie, ponieważ odkryłem przez przypadek ich pewną cechę. Nastała już noc, więc zaraz powinny się tutaj jakieś pojawić, więc zobaczycie, jak to wygląda. Chodzi o to, jeśli jesteście na dole, niżej niż zombie, a on idzie i nastąpi na wooden platform, automatycznie spada w dół. Zatem jeśli wylejemy tutaj lawę, to zombie będzie się zabijał. Ale jeśli zombie się zabije i wpadnie do lawy, to przedmioty spłoną. Zatem należy zrobić płytką lawę, aby ją uzyskać. Do takiej komory o szerokości 3 wylewamy lawę, po czym w dwóch polach stawiamy jakiś klocek, po czym go usuwamy. Wtedy będzie to płytka lawa i przedmioty nie będą płonąć. Zaraz zobaczymy, czy jest tu jakiś zombie. O, coś słyszałem. O, coś tu właśnie wpadło. Oj, przepraszam was za tych pożeraczy dusz, ale zasadziłem tutaj Corrupt Seedy. O, i teraz jak coś tutaj wpadło, po prostu podchodzimy, zbieramy i... No nic, nie widzę zombie na razie. Zrobię cięcie, jak się pojawią, to wrócę. Jestem już z powrotem, za mną idzie kilku zombie. Jeśli chodzi o mob grindera, nieważna jest jego głębokość, ważne jest tylko, żeby była to płytka lawa i żeby pod lawą była tylko jedna warstwa klocków. Dobrze, ja się z nimi rozprawię tutaj. Zaraz zbiorę rzeczy, które wypadły z zombie. A wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć! O, Fallen Star.